Najdziwniejsze dotacje projektów z K P O. Miejsce piąte. Zbudowanie odporności firmy poprzez uruchomienie zdalnych treningów personalnych. Kwota dofinansowania ponad pięćset dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Miejsce czwarte. Wzmocnienie odporności potencjału rozwojowego oraz dywersyfikacja działalności poprzez wdrożenie nowej usługi czarteru jachtów żaglowych kabinowych. Kwota dofinansowania ponad pięćset dziewięć tysięcy złotych. Miejsce trzecie. Laboratorium hodowli ziemniaka tolerancyjnego na stresy środowiskowe w różnych systemach gospodarowania, w tym ekologicznym. Kwota dofinansowania cztery miliony osiemset sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Miejsce drugie. Dywersyfikacja działalności poprzez wprowadzenie usługi wynajmu sprzętu sportowego oraz stworzenia aplikacji biegowej z opcją zdalnego układania planów treningowych. Kwota dofinansowania ponad pięćset trzydzieści dwa tysiące złotych. Miejsce pierwsze. Rozszerzenie działalności solarium w celu dywersyfikacji biznesowej przedsiębiorstwa oraz podniesienia odporności przedsiębiorstwa na wypadek kolejnych kryzysów w sektorze poprzez zakup nowoczesnych i mobilnych ekspresów kawowych. Kwota dofinansowania ponad pięćset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych.